W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku oficer brytyjskiego wywiadu wypłynął na Cejlon, by stać się buddyjskim mnichem. Wyświęcony jako czcigodny Ñāṇavīra, żył w lasach w pobliżu nadmorskiej miejscowości Bundala, aż do samobójstwa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku.
Completely cool.
Całkowicie uspokojeni.
They become satisfied with little, and normally then they go their own way, living alone, going to a cave, a small kuti somewhere else.
Nie trzeba im wiele do zadowolenia i zazwyczaj idą własną drogą, mieszkając samotnie. Idą do jaskiń, niewielkich kuti, chatek lub w inne ustronne miejsca.
That was definitely also Ñāṇavīra Thera's path, yeah.
To była z pewnością ścieżka Ñāṇavīry Thery.
ඒ කාලේ බදගිරියේ ජනපදයේ පිහිටුවනකොට කැලෑ ඉඳ බෙහෙරි කරනවා.
Chciał żyć w gęstym lesie. W tamtych czasach dżungla nie była jeszcze oczyszczona i mieszkało tam niewiele osób.
ඉඳ බෙහෙරි කරනකොට ඒ ප්‍රදේශයේ වාසය කරන්න බැරිකම නිසා හාමුදුරුවෝ තෝරගත්ත එදා හුඟක් ඝන කැලෑවක් වගේ මේ ප්‍රදේශය අද වගේ මේ ඉඳ බෙහෙරි වෙලා නැහැ.
Wybrał właśnie tę część lasu.
බොහොම කැලෑබද ප්‍රදේශයක්.
Mnisi do dziś żyją w kuti Ñāṇavīry Hamuduru.
මේ ගම්මාන විතරයි සෙනග හිටියේ, අවට ගම් තිබුණේ නැහැ. ඒ වෙලාවේ හාමුදුරුවෝ මේ කැලේ කොටසක් තෝරගත්තා. දැනට ඒ ඒ හාමුදුරුවෝ එදා ඉදි කරපු කුටියේ දැනටත් හාමුදුරුවෝ ඉන්නවා.
Jest tu stosunkowo bezpiecznie. Byłem zaniepokojony wężami.
It's relatively safe. I was nervous about the snakes.
Jeden mnich zmarł tu ugryziony przez węża.
Uh, one monk was killed here by a snake.
Występują tutaj te najbardziej jadowite.
Heavy duty poisonous ones are here.
Żmije Russella.
Russell's viper, you know, the ones that they're one bite job.
Wystarczy im tylko jedno ukąszenie i zwykle wychodzą w nocy.
And uh, they come out at night. There's a river there with frogs, and it's just ideal for them.
Nieopodal jest rzeka z mnóstwem żab.
So,
To idealne miejsce dla węży. Swoim widokiem wzbudzał wiele radości w ludziach.
මිනිස්සුන්ට හොඳ ප්‍රියයි. ඉතින් ඉතින් බය වුණේ කොහොමද නිකන් මේ හාමුදුරුවෝ වඩින සක්මන් කරනකොට හදනකොට හවසට අර පාරේ සක්මන් කරන එහාට මෙහාට.
Widzieliśmy, jak wieczorami praktykował medytację chodzoną. To był bardzo przyjemny widok.
මේ අපට ඈතට පේන බොහෝම හොඳට නිකන් මට මට නම් ඇත්ත වශයෙන්ම කියනවා මේ බුදු කෙනෙක් හා සමාන මට්ටම ඇවිල්ලා පේන දැනුම.
Dla mnie było to jak dostrzeganie Buddy.
so Envy, Ñāṇavīra.
N V Ñāṇavīra.
January nineteen sixty-five, I believe, when I was in Bundala, the deep jungle, thick jungle there, and I was tramping the jungle searching for wild boar.
Przypuszczam, że był to styczeń tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, kiedy byłem w Bundali, w gęstej dżungli. Przedzierałem się przez dżunglę w poszukiwaniu dzika.
And I went to the village there. And the villagers told me that there was a white man who was a monk there.
Doszedłem do wioski, a mieszkańcy powiedzieli mi, że nieopodal przebywa biały człowiek, który jest mnichem.
I was surprised as a journalist, and I thought I'd go and see him to you know, do a story later.
Zaintrygowało mnie to jako dziennikarza. Pomyślałem sobie, że dobrze byłoby go zobaczyć i zrobić o nim reportaż.
I came back to him when Robin Maugham, who was Somerset Maugham's nephew, who was a travel writer, novelist, he came to Sri Lanka, Ceylon then, Sri Lanka, and wanted to wanted a story.
Wróciłem do niego, gdy Robin Maugham, bratanek Somerseta Maughama, podróżnik i powieściopisarz, dotarł na Sri Lankę, w owych czasach zwaną Cejlonem, i chciał napisać artykuł.
While we were talking with him, Robin Maugham, a tarantula fell from the roof. And he picked it up and he held it in his hand.
Gdy rozmawialiśmy z Ñāṇavīrą, z dachu spadła tarantula.
He was horrified. He held it in his hand and he said, no, he's not going to hurt you.
On ją podniósł i trzymał w ręku.
And I think uh, Robin took a picture of it.
Trzymając, powiedział, nie skrzywdzi cię.
The picture appeared in the, in the article, him holding tarantula.
Wydaje mi się, że Robin zrobił zdjęcie i pojawiło się ono w artykule z Ñāṇavīrą trzymającym tarantulę.
The older one is Robin Maugham, a nephew of the celebrated Somerset Maugham.
Starszy z nich to Robin Maugham, bratanek słynnego Somerseta Maughama.
He is a novelist, third-rate I suspect, and a writer of travel books.
Jest powieściopisarzem, trzeciorzędnym, jak przypuszczam, i autorem książek podróżniczych.
Although they both seemed interested in the Dhamma, I rather think that their principal reason for visiting me was to obtain material for their writings.
Chociaż obydwaj wydają się zainteresowani Dhammą, to myślę, że głównym powodem ich wizyty było raczej uzyskanie materiału do ich twórczości.
So probably, in perhaps a year's time, there will be a new travel book with a chapter, complete with photographs, devoted to yours truly and the romantic life he is leading in the jungle.
Więc prawdopodobnie, być może za rok, pojawi się nowa książka turystyczna z rozdziałem wraz z fotografiami poświęconym niżej podpisanemu oraz jego romantycznemu życiu, jakie prowadzi w dżungli. List sto dziesiąty, dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Maugham wykorzystał później artykuł jako podstawę do słuchowiska radiowego emitowanego przez radio B B C cztery w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
Excuse me. I wonder if I might speak with you. I heard you were living somewhere here in the jungle of Sri Lanka. Well, I managed to find out the exact spot.
Dziennikarz.
Came out to meet you.
Przepraszam. Zastanawiam się, czy mógłbym z tobą porozmawiać.
How do you do?
Słyszałem, że mieszkasz gdzieś tu, w dżunglach Sri Lanki.
Would you care to come in?
Udało mi się znaleźć to miejsce i przyszedłem cię poznać.
Thank you.
Mnich. Jak się pan miewa? Zechce pan wejść?
But what's amazing was this white man, Englishman, and if you knew his background, how, how he came there, and what made him, that is more important, I think.
Dziennikarz. Dziękuję. O co chodzi z tym białym człowiekiem, Anglikiem? Jeśli się cokolwiek wie o jego pochodzeniu, o tym, jak tam dotarł i co sprawiło, że się tam dostał, jest to moim zdaniem bardziej istotne. Był oficerem wywiadu w Afryce Północnej w czasie kampanii podczas wojny.
He was in North Africa during the campaign, intelligence officer.
Po odejściu nie musiał pracować zarobkowo.
And after his discharge, he didn't have a, need a job in London with another friend of his who, whom he had met in the army.
W Londynie miał przyjaciela, którego poznał w wojsku. Było wino, kobiety i dobra zabawa.
And they, they were, you know, sort of wine, women and good times they were having. And on his annuity, he didn't have to work ever.
Mając swoją rentę, nie musiał pracować.
Both of them had met somewhere in London in a pub, and then they discussed uh, their past.
Spotkali się gdzieś w Londynie, w pubie. Wspominali swoją przeszłość. Byli bardzo rozgoryczeni, niezadowoleni z życia, jakie prowadzili.
They were really um, dissatisfied, discontented with the life they were leading.
Nasze dawne miłości mogą być całkiem martwe, nawet gdy ponownie spotykamy ukochane osoby.
Our past loves can be absolutely dead, even when we meet the loved one again.
I tak samo rzecz się ma z przyjemnościami estetycznymi.
And so with aesthetic enjoyment. The transcendental sense of Mozart's G minor Quintet, the late Beethoven, Bartok's quartets, so evident to me before I joined the army.
Transcendentalne poczucie kwintetu G minor Mozarta, późnych dzieł Beethovena, kwartetów Bartoka, tak oczywiste dla mnie, zanim wstąpiłem do armii.
Where was it when I got back home after the war?
Gdzież się podziały, gdy wróciłem do domu po wojnie?
And then said, I said, this is not the proper life for us.
Powiedzieli, takie życie nie jest dla nas właściwe.
Let's go and become, let's go and get ordained as Buddhist monks.
Wyświęćmy się na mnichów buddyjskich.
So they were ordained there in Dodanduwa as Ñāṇavīra, Ñāṇamoli.
Zostali wyświęceni w Dodanduwie jako Ñāṇavīra i Ñāṇamoli.
Both studied the Pali language, studied the Dhamma.
Obydwaj zaczęli naukę języka palijskiego, jak również studiowanie Dhammy.
In no time, Ñāṇavīra left Dodanduwa and got into the forest reserve of Bundala.
Ñāṇavīra dość szybko opuścił Dodanduwę i przeniósł się do rezerwatu przyrody w Bundali.
What is important is not his biography, not what he did, but what he wrote.
Biografia Ñāṇavīry nie jest tu najważniejsza, ani to, co zrobił, ale to, co napisał, jego interpretacja Dhammy.
His interpretation of the Dhamma.
Nikt nie śmiał albo nikt nie był w stanie intelektualnie zaprzeczyć zapiskom o Dhammie.
Nobody dared or nobody was able intellectually to counteract the notes. They criticized it because it wasn't not traditional.
Krytykowano go, ponieważ kwestionował tradycyjne podejście.
It was creative, unusual, not completely against the traditions.
Było to kreatywne, niezwykłe, zupełnie wbrew tradycji.
You see, because whatever we read and whatever we heard in the Dhamma was traditional as given in the texts and interpreted by Buddhaghosa in his commentaries.
Wszystko, co czytaliśmy i co słyszeliśmy o Dhammie, było tradycyjne, takie, jakie przedstawiano nam w tekstach i jakie zostało zinterpretowane przez Buddhagosę w jego komentarzach.
Think very, very important is, um, I think, his exposition of uh, uh, dependent co-origination, Paticcasamuppada.
Myślę, że bardzo istotne jest jego wyjaśnienie współzależnego powstawania, Patitya Samupady.
The traditional understanding of Paticcasamuppada was that it connects this birth, uh, past birth and the future birth.
Tradycyjne rozumienie Patitya Samupady łączyło obecne narodziny, przeszłe wcielenia i przyszłe odrodziny.
Now, I think uh, Venerable Ñāṇavira's explanations were very helpful in understanding that Paticcasamuppada is the explanation of what is happening at this very moment in us.
Myślę, że wyjaśnienia czcigodnego Ñāṇavīry były bardzo pomocne w zrozumieniu, że Patitya Samuppada jest wytłumaczeniem tego, co dzieje się w tym konkretnym momencie w nas samych.
So it was in, in uh, normally a Buddhist monk does not de- deviate from the traditional teaching.
Normalnie buddyjski mnich nie odbiega od tradycyjnych nauk. On natomiast pisał o różnych inspiracjach z niebuddyjskiej literatury.
He writes a lot about various readings that he did in literature. And he sees the Dhamma in that literature, whatever Ulysses or whatever he reads, he sees the Dhamma.
I widział w tej literaturze Dhammę. Czy był to Ulisses, czy cokolwiek innego, co czytał, widział tam Dhammę.
Uh, he had a very Analytic mind.
Miał bardzo analityczny umysł.
Is supposed to have been a very uh, expert in mathematics in the Cambridge University.
Był ponoć biegły w matematyce na Uniwersytecie w Cambridge.
However much we appreciate Venerable Ñāṇavīra and his intellectual capa- capacities, a kind of meditative monk like Venerable Ñanavimala would just put it aside.
Pomimo iż doceniamy czcigodnego Ñāṇavīrę i jego zdolności intelektualne, to szanowany nauczyciel medytacji w osobie czcigodnego Ñāṇavimali potrafił nauczania te zignorować.
And he may have, have a look, a look at it, but at once he took them apart, he said, this is not a necessity.
Mógł je pobieżnie przejrzeć, ale gdy je odstawił, powiedział: nie jest to konieczne. Czytasz słowa Buddy, Buddha Vaciane, które masz w suttach.
You read the Buddha word. Buddha Vachana you get in the suttas.
Tego się należy trzymać, to trzeba praktykować.
Keep to it, practice it, and there are things which are much more fundamental for young monks than looking into a highly philosophical, tendentious work like the Notes on Dhamma.
Są rzeczy, które są o wiele bardziej fundamentalne dla młodych mnichów niż czytanie wybujałych filozoficznie tendencyjnych prac, jak zapiski o Dhammie.
Venerable Ñāṇavīra saw that for him and for a good number of Westerners, it would be the right path to go through the uh, existentialist.
Ñāṇavīra zauważył, że dla niego i dla sporej liczby ludzi z Zachodu właściwą drogą będzie zapoznanie się z pismami egzystencjalistów.
In his letters, he's full of, of uh, praise to certain uh,
W swoich listach jest pełen uznania dla niektórych zachodnich filozofów, Bradleya, Sartre, Camusa i innych, ponieważ widzieli oni problem cierpienia.
Western philosophers, Bradley, Sartre, Camus, and so on, because they saw the problem of suffering. He always says that he saw the problem of suffering, but they were not in a position to see the ground, the foundation of that suffering.
The reader is presumed to be subjectively engaged with an anxious problem, the problem of his existence, which is also the problem of his suffering.
Wstęp do zapisków o Dhammie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Oczekuje się, że czytelnik jest subiektywnie zaangażowany w niepokojący problem, problem jego egzystencji, co jest również problemem jego cierpienia.
Only in a vertical view, straight down into the abyss of his own personal existence, is a man capable of apprehending the perilous insecurity of his situation, and only a man who does apprehend this is prepared to listen to the Buddha's teaching.
Tylko pionowy wgląd, prosto w głąb swej własnej egzystencji daje człowiekowi możliwość dostrzeżenia niepewności i braku bezpieczeństwa jego sytuacji. I tylko człowiek, który to dostrzegł, jest przygotowany do wysłuchania nauk Buddy. W czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego czcigodny Ñāṇavīra napisał do swojego nauczyciela, opisując własne urzeczywistnienie pierwszego etapu przebudzenia, Sotapanny.
According to the text, really the arising of the Dhamma Cakkhu is entry into the first, first uh, stage of the stream, Sotapanna.
Zgodnie z tekstami powstanie Dhammacakku jest wejściem w strumień, to Sotapanna. To jest pierwsza część realizacji, pierwsza część przebudzenia.
That is the first, first path of the, of the realization, first pa-, first part of the enlightenment, you see.
He completely was giving up uh, any kind of uh, uh, establishing a foothold on experience.
Odrzucał jakiekolwiek znajdywanie punktu oparcia w doświadczeniu. Wieczne struktury w jakimkolwiek miejscu, czy to materialne, czy psychiczne, nie miały racji bytu. Było tak, ponieważ w tym lub innym czasie każda struktura zostanie rozbita, wszelkie konstrukty przemijają.
Eternal structures anywhere, whether material or mental, are not to be had anywhere, because it will, one day or other, it will break down.
Zrozumiał to najwyraźniej, gdy dostrzegł naturę nietrwałości w swojej kuti w Bundali.
The whole structure will go. And obviously he has understood that when he saw the <clears throat> nature of uh, impermanence in the Kuti in Bundala.
Szanowny Bhante, wiesz oczywiście, że z powodu mojej postępującej amebozy moje trzewie nie dają mi spokoju.
Dear Bhante, you know, of course, that since my early amoebiasis, my guts have continued to give me trouble.
Udało mi się zrobić niewielki postęp mimo to, ale w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim miałem świeże infekcje i mój stan się pogorszył.
I was able to make some progress in spite of it, but in nineteen sixty and nineteen sixty-two, I had fresh infections, and my condition deteriorated.
It attacks your guts.
Atakuje wnętrzności.
They called it amoebiasis because nothing is retained.
Nazwali to amebozą, bo nic nie jest się w stanie w nim utrzymać.
But the engineer says it is not amoebiasis, it was a cancer of the guts.
Piendenia mówił, że nie była to ameboza, a raczej rak jelit. Ciało niepokoiło go przez większość dnia.
The body was completely troubling him
Można było to wyczytać z twarzy.
most of the day.
Wiedziałeś, że cierpiał, był zmęczony, wyczerpany.
You could see it from the face also, you know, that he was in a suffering condition, tired out, yeah, worn out.
In June nineteen sixty-two, then, I found myself once more with live amoebiasis, blood and mucus and the rest, and so I wrote to Doctor De Silva, who kindly sent me a box of pills to take.
W czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku po raz kolejny zetknąłem się z nagłą amebozą. Krew i śluz i reszta. A więc napisałem do doktora de Silvy i on uprzejmie przysłał mi pudełko tabletek, które miałem brać.
After two or three days, I began experiencing a violent erotic stimulation, as if I had taken a very strong aphrodisiac.
Po dwóch lub trzech dniach zacząłem doznawać gwałtownych erotycznych pobudzeń, jakbym wziął bardzo silny afrodyzjak.
And then uh, later, of course, there came that other problem in, you know, with the satyriasis, too much medicines.
Następnie oczywiście pojawił się drugi problem z satyriazą, spowodowaną zbyt dużą ilością leków.
I saw some of these bottles he had left in one kuti on the island Hermitage.
Widziałem trochę tych butelek, które zostawił w kuti na Island Hermitage.
It's just you got this amount of bottles, you know, from Western medicines, very strong medicines, you know, from Switzerland.
Była to ogromna liczba butelek zachodnich leków, bardzo silnych specyfików ze Szwajcarii. Znaczyło to, że musiał bardzo cierpieć.
I mean, he must have suffered a lot.
Ta erotyczna stymulacja może być przezwyciężona dzięki udanej medytacji samaty, skupienia, ale moja chroniczna ameboza sprawia, że jest to dla mnie szczególnie trudne.
This erotic stimulation can be overcome by successful samatha practice, but my chronic amoebiasis makes this particularly difficult for me. So for me it is simply a question of how long I can stand the strain.
Zatem dla mnie oznacza to po prostu, jak długo mogę wytrzymać to napięcie.
That's why he, he went into The notes, you know, in that intellectual faculties he had, there he found his solace, there he found his energy, there he found his uh, faculties that gave him actually vitality.
Dlatego zagłębił się w zapiski, w te intelektualne umiejętności, które posiadał. Tam znalazł dla siebie pocieszenie, znalazł energię, tam znalazł też swoje zdolności, które dodawały mu zdrowia.
The Dhamma, and thinking on the Dhamma and writing it down, that brought him up again.
Dhamma, myślenie o Dhammie i spisywanie tego. To postawiło go na nogi, inaczej pewnie opadłby z sił znacznie wcześniej.
Otherwise he would probably have withered away much before.
In the first place, there is, for obvious reasons, a frequent and pressing invitation to disrobe.
W pierwszej kolejności z oczywistych powodów pojawia się częsta i nagląca potrzeba zdjęcia szat. Ale nie zabiegałem o to zaburzenie nerwowe.
But I did not seek this nervous disorder, and I do not, in my calmer moments, see why it should be allowed to have its own way.
Zatem, gdy mam spokojniejsze momenty, myślę o tym, dlaczego mam pozwalać temu przejąć kontrolę. W drugiej kolejności, jako przeciwległe ekstremum, pojawia się samobójstwo.
In the second place, at the other extreme, there is suicide.
Mimo iż nie mówię, że jest to właściwe, muszę jednak powiedzieć, że w tych okolicznościach i w ostateczności to coś lepszego niż zdjęcie szat.
Though I do not say this is good, I will say that, under the circumstances, and in the long run, it is better than disrobing.
List dziewięćdziesiąty trzeci a, niedatowany.
I am oscillating between two poles.
Oscyluję między dwoma biegunami.
Wife or knife, as one might say.
Żona lub nóż, można by rzec. List dziewiętnasty, jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku.
And he made, of course, attempt even before, you know, to cut off his life.
Miał już wcześniej próbę, aby wiesz, odciąć się od życia.
Uh, he, I think once or twice he tried to cut his veins by his knife, razor knife, you know, we had that razor knife in those days, and uh, he couldn't do it.
Myślę, że raz lub dwa razy próbował przeciąć sobie żyły nożem. W tamtych czasach była to brzytwa, ale nie mógł tego zrobić. I pewnego dnia w trakcie pindapaty, jałmużny, dostawał banany, różne wypieki i ciastka zawinięte w gazety.
And then one day on Pindapata, you know, he kept get the bananas and the cake and the biscuits wrapped up in papers.
Gdy wrócił i rozwinął je, zobaczył, że były to gazety z Anglii.
And then he opened the papers coming back, and then it was an English paper, you know, very strange, you know, in Hambantota, Bundala, in those days, you know, sixty-five, sixty-four maybe, nineteen sixty-four.
Bardzo dziwne, w Hambantocie, w Bundali w owych latach, sześćdziesiąty piąty, może sześćdziesiąty czwarty, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty.
And then he, there was a case, you know, in the English paper, two old English ladies commit suicide by cutting their veins.
W gazetach opisywana była pewna historia. Dwie starsze angielskie panie popełniły samobójstwo, podcinając sobie żyły.
So he said, how two English ladies can do and I cannot do, because I'm afraid.
Więc on powiedział, jak to możliwe, że dwie panie z Anglii mogą to zrobić, a ja nie mogę, bo się boję. W mowach występuje kilka istotnych przykładów uczniów Buddy, którzy popełnili samobójstwo.
There are several very um, important instances in the discourses where uh, the disciples of the Buddha committed suicide.
Jednym z nich jest mnich zwany Samiddhi, inny nazywa się Channa oraz bodajże Sangamadzi.
And then, uh, for example, uh, this disciple called Samiddhi, another disciple called Channa, uh, I think Sangamaji.
Co najmniej trzy lub cztery przypadki. Zatem mnisi ci, uczniowie Buddy, popełnili samobójstwo.
So at least three or four cases of uh, the monastic disciples of the Buddha committing suicide.
Ciekawy jest sam proces, to znaczy ci ludzie byli tak zaawansowani, jak opisują te mowy, te podania, że w trakcie popełnienia samobójstwa osiągali stan arahanta.
But the interesting thing is, in the process of, I mean, they, they, these people were so developed, according to the discourse, according to this particular account, uh, in the process of committing suicide, they attain arahanthood.
As he knew that he is not an arahat, he would have not the right to commit suicide.
Ponieważ Ñāṇavīra wiedział, że nie jest arahantem, wiedział też, że nie ma prawa do popełnienia samobójstwa. Jakim wykroczeniem przeciw regule mnisiej był ten rodzaj samobójstwa?
What kind of offense was this kind of suicide?
If one commits suicide
Jeśli ktoś popełnia samobójstwo, będąc mnichem, według interpretacji Ñāṇavīry, zalicza się to do dukkaty, czyli najmniejszego z przewinień, najlżejszego z istniejących wykroczeń.
for a monk, according to Jnanavira's interpretation, it is a dukkata. That is a very small offense, the smallest offense we have. Other Sinhalese monks uh, had a different opinion about suicide for a non-arahat.
Syngalescy mnisi mieli inne zdanie na temat samobójstwa niearahantów. Byli zdania, że jest to bardzo poważne przestępstwo.
They were of the opinion that it is a very grave offense.
Nie mogli go zdefiniować, ale uznawali, że może to być nawet paradzika.
They couldn't define it, but they actually thought that it could be close to parajika even. Because if you kill another person, or you make another person commit suicide because of your advice, then you are parajika and you're no longer a monk.
Jeśli zabijesz inną osobę lub spowodujesz, że inna osoba popełni samobójstwo z powodu twojej rady, wtedy jesteś paradzika i przestajesz być mnichem. W związku z tym spora część mnichów ze Sri Lanki była niechętna Ñāṇavīrze jako osobie, która popełniła samobójstwo.
So they became quite uh, averse to Venerable Ñāṇavīra Thera as a person after his suicide. When I first went to Vajirarama, in that gangway, two large photos, Venerable Ñāṇamoli, Venerable Ñāṇavīra, in the gangway.
Kiedy po raz pierwszy udałem się do Vajiraramy, w bramie przejściowej widniały dwa duże zdjęcia czcigodnego Ñāṇamoli oraz czcigodnego Ñāṇavīry.
Next time, after two years I came back maybe, after the suicide of Venerable Ñāṇavīra, Jnanavira's picture was removed.
Gdy wróciłem tam po dwóch latach po samobójstwie czcigodnego Ñāṇavīry, obraz Ñāṇavīry był już usunięty.
So obviously it was the chief monks there, all they came together and discussed the matter and removed him because uh, they wanted to show that we are not
Najwidoczniej najstarsi mnisi zebrali się i po naradzie zdecydowali się usunąć jego podobiznę, chcąc pokazać, że nie popierają żadnego rodzaju samobójstwa, czy to ze względu na chorobę, czy związanego z umysłowym zniechęceniem.
in agreement with any kind of suicide, whether it is under conditions of sickness or conditions of uh, despair, mental despair.
A jeśli nawet był sotapanną, to, jak mówili, nawet sotapanna byłby bardzo ostrożny w kwestii odebrania sobie życia, bo wiedziałby również, że to przewinienie, jakiekolwiek małe by było.
And even if, if he, you know, uh, was a Sotapanna, they would say that even a Sotapanna would be very careful to take his life, because he knew anyway it is offense, however small it was.
Popadł więc w niesławę wśród członków jednej z uczonych sangh w Colombo.
So he fell into a kind of disgrace with uh, one of the learned sanghas in Colombo.
මමත් දැක්ක දොරේ පොඩි තුවායක් වගේ එකක් තියලා තද කරලා වහලා තියෙන එක.
Widziałem ręcznik, który został umieszczony pod drzwiami, a my nigdy nie otwieraliśmy drzwi, gdy kuti była zamknięta.
ඉතින් අපි එහෙම දොර අරින්නේ නැහැ කවදාවත්. දොර වහලා තිබ්බට අර කුටියේ දොර අරින්නේ නැහැ. මේගොල්ලන් පොඩ්ඩක් අර දොර වහලා තියෙන විදියට නිකන් සැකයක් මතුවලා දොරට පොඩ්ඩක් අත තියලා මේව කරනකොටම දොර ඇරිලා තියෙනවා.
Było to nieco podejrzane ze względu na sposób, w jaki drzwi były zamknięte. Więc delikatnie ktoś podłożył rękę pod drzwi i one się otworzyły.
දොර ඇරෙනකොට ඒගොල්ලෝ දැක්ක හාමුදුරුවෝ අපවත් වෙලා තියෙනවා.
A kiedy się otworzyły, zobaczyli, że mnich zmarł.
ඥානවීර හාමුදුරුවෝ මෙහි වැඩ ඉන්න කාලවකවානුවේ අපේ ගමට ලොකු මේ එළියක් තිබුණා වගේ.
Kiedy Ñāṇavīra Hamuduru mieszkał w naszej wsi, był niczym jasne światło w wiosce.
අපිට හිතෙන හැටියට නම් ධර්මය අනුවම තමයි ජීවත් වුණේ.
Żył, ściśle przestrzegając Dhammy.
මොකද ඒක නිසා තමයි අර විදිහේ දේවල් මං හිතන්නේ මේ ඔව් සිද්ධ වුණේ.
Były tu słonie, jadowite węże, ale żadne z tych zwierząt nie wyrządziło mu krzywdy.
මොකද රාජවීතියේ හිටියා සතුන් හැම සතෙක්ම විෂබූ සතුන් හැම සතෙක්ම හිටියනේ. නමුත් ඒ හාමුදුරුවෝ කිසිම මේ කරදරයක් වුණේ නැහැ.
piątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego, czternasta czterdzieści pięć, do koronera Hambantota. Ze względu na przewlekły i najwyraźniej nieuleczalny zły stan zdrowia postanowiłem położyć kres mojemu życiu. Rozważałem takie działanie już od dłuższego czasu. Co więcej, podjąłem nieudaną próbę samobójczą w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Od tego czasu sytuacja uległa raczej pogorszeniu niż poprawie. Biorę na siebie całą odpowiedzialność za ten czyn. Żadna inna osoba nie była w to zaangażowana. Ñāṇavīra. Chodzi o to, dla mnie Dhamma jest prawdziwa i jest jedyną rzeczą, którą traktuję poważnie. Jeśli nie mogę praktykować Dhammy tak jak chcę, nie mam chęci do dalszego życia. List pięćdziesiąty, dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Mimo kontrowersji pisma Ñāṇavīry wciąż wzbudzają żywe zainteresowanie wśród tych, którzy szukają alternatywnego podejścia do Dhammy Buddy. Twórczość Ñāṇavīry Thery i pokrewne pisma można znaleźć na stronie w w w kropka nanavira kropka org. Transkrypcja Aleksandra Łobacz. Tłumaczenie i napisy Har Dao. Portal sasana kropka p l. Czytał Bartłomiej Filip.